Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na film o najlepszych, tanich, drogeryjnych podkładach. Wiem, że bardzo lubicie tego typu filmy, a zapytań o podkład dostaję masę. I zawsze interesuje Was taki podkład, który wygląda pięknie na skórze, nie robi efektu maski, długo się utrzymuje i jeszcze jest w przystępnej cenie, więc oto jestem. Zapraszam serdecznie na odcinek. Słowem wstępu myślę, że warto jeszcze podkreślić, jak indywidualną sprawą jest dobór odpowiedniego podkładu, natomiast przygotowałam dzisiaj takie podkłady, które myślę, że naprawdę będą służyły wielu osobom. Pamiętajcie tylko o odpowiedniej pielęgnacji, złuszczaniu twarzy, to naprawdę pomaga w tym, żeby Wasz podkład wyglądał pięknie i super się utrzymywał. Pierwszym podkładem będzie podkład, który ostatnio miał premierę na moim odcinku. Testowałam go i byłam naprawdę zachwycona. I to jest podkład Kobo Pro Formula Full Cover Foundation. Jeżeli chodzi o podkłady kryjące, to mam tutaj naprawdę bardzo duże wymagania, ponieważ nie znoszę, kiedy kryjący podkład daje nam efekt maski i podkreśla zmarszczki. W tym podkładzie możemy zapomnieć o takim efekcie. On wygląda naprawdę wspaniale na skórze. Ja lubię najpierw rozprowadzić go dłońmi, a później doklepać gąbką i wygląda on naprawdę fantastycznie. To kryjące wykończenie jest połączone z takim lekko satynowym wykończeniem, więc krycie i satyna to jest coś, co ja naprawdę bardzo, bardzo lubię. Wygląda naprawdę niesamowicie, właśnie tak lekko świetliście. W ciągu dnia, jeżeli Wasza skóra jest przetłuszczająca się, to być może będziecie musieli ją trochę przypudrować. Ja tak miałam na nosie, ale po lekkim odświeżeniu i przypudrowaniu ten podkład nadal wyglądał niesamowicie, więc jeżeli szukacie mocno kryjącego podkładu, który będzie wyglądał lekko i naturalnie na Waszej twarzy, to myślę, że się zakochacie. Drugi podkład również pochodzi z kategorii podkładów kryjących i jest to podkład Bourjois Always Fabulous. Wiem, że widzieliście go już na moim kanale, ale gdyby nie znalazł się w dzisiejszym odcinku, to odcinek ten byłby niekompletny. Podkład Bourjois jest trochę inny od podkładu Kobo, ponieważ Kobo ma taką satynową woalkę, natomiast podkład Bourjois przy tym swoim mocnym kryciu ma takie leciute, nienikie rozświetlenie, które jest po prostu fantastyczne, ponieważ czyni go to właśnie podkładem lekkim. Ten podkład utrzymuje się po prostu niesamowicie i muszę Wam jeszcze powiedzieć o jednej właściwości, którą nie tylko ja zauważyłam, ale zauważyliście również Wy w komentarzach, a mianowicie ten podkład Bourjois znakomicie łączy się z innymi podkładami. Ma w sobie coś takiego magicznego, co pozwala mu tworzyć kompletnie nowe konsystencje i naprawdę z wieloma podkładami dobrze współpracuje. Jeżeli zatem macie na przykład podkład lżejszy, któremu chcielibyście dołożyć trochę krycia, pomieszajcie go z odrobiną podkładu Bourjois i myślę, że będzie naprawdę ekstra. A kończąc mój wywód na temat podkładu Bourjois, nie mogłabym nie powiedzieć o podkładzie Avon True Power Stay. Ja robiłam już odcinek na temat mieszanki tych podkładów i wypadła ona znakomicie i dziękuję Wam za wszystkie wiadomości, które mi wysłaliście dotyczące tego, że przetestowaliście tą mieszankę i sprawdza się znakomicie. Najpierw opowiem o tym, jak te podkłady wyglądają razem, a potem parę słów na temat podkładu Avonu samodzielnie.
Kiedy nałożyłam tą mieszankę tak zupełnie przypadkowo, to byłam po prostu zachwycona tym, jak moja skóra jednolicie wygląda. I muszę szczerze powiedzieć, że te podkłady połączone razem dają po prostu niesamowitą trwałość. Naprawdę rzadko kiedy widzę, żeby podkłady aż tak dobrze się utrzymywały, kiedy są pomieszane. Czasami jest tak, że podkład o długiej trwałości wygląda ok samodzielnie, ale kiedy dołożymy do niego coś jeszcze, to już jest troszeczkę inaczej, a te dwa łączą się po prostu znakomicie. Więc jeżeli szukacie takiej mieszanki, która będzie trwała i która przykryje wszystkie niedoskonałości, to myślę, że naprawdę się zakochacie, ale nie zmienia to faktu, że obydwa podkłady uwielbiam również samodzielnie. Podkład Bourjois miał już swoje miejsce, więc teraz powrócę, powrócę jeszcze do podkładu Avonu. To jest podkład o takiej bardzo leciuteńkiej konsystencji, ale takiej lekko lepiącej, kleistej, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ podkład ten daje takie gumkowe wykończenie. Ja tego typu wykończenia bardzo lubiłam, kiedy, pokaz- kiedy pracowałam na pokazach mody. Wtedy naprawdę zależało mi na tym, żeby ta skóra wyglądała pięknie, zdrowo i właśnie tak gumkowo, czyli lekko błyszcząco, ale nie za bardzo rozświetlająco. Myślę, że doskonale wiecie, o czym mówię. I podkład ten właśnie takie wykończenie daje. Z kryciem zdecydowanie mamy tutaj do czynienia. Mamy również do czynienia z no, naprawdę długą trwałością. To jest podkład Avonu, który naprawdę przypadł mi do gustu w stu procentach. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli szukacie czegoś na wielkie wyjścia, co będzie się równie pięknie fotografowało, co utrzymywało, no to ten podkład zdecydowanie Wam polecam. Jak widzicie, dzisiaj dla odmiany mamy sporo kryjących podkładów w moim zestawieniu, a to jest naprawdę wyróżnienie, ponieważ nienawidzę, kiedy podkłady kryjące dają efekt maski, ale o tym już mówiłam, więc przejdziemy do kolejnego podkładu, który efektu maski Wam nie da. I myślę, że to nie będzie za żadne zaskoczenie, ale podkład ten naprawdę uwielbiam i ubóstwiam. I mowa o podkładzie Golden Rose Total Cover. Jeżeli chodzi o podkłady kryjące, to jak widzicie, wykończenia mogą być naprawdę różne i wielorakie, więc mam nadzieję, że będziecie mogli wybrać coś idealnego dla siebie. Podkład Golden Rose ma z kolei takie piankowe wykończenie, ma taką piankową konsystencję, która jest po prostu lekka jak powietrze na Waszej twarzy. I jako że często dostaję zapytania, jak ja ten podkład aplikuję, to już spieszę Wam z odpowiedzią. Ja podkład ten i w ogóle kryjące podkłady lubię nakładać najpierw palcem, żeby one się rozgrzały pod wpływem ciepła dłoni i później doklepuję podkłady tego typu gąbką. I dla mnie to jest naprawdę coś pięknego, coś wspaniałego, coś, co sprawiło, że te kryjące podkłady są naprawdę y, takie delikatniejsze i piękniej prezentują się na naszej twarzy. To jest podkład, który się po prostu cudnie fotografuje. Zawsze, kiedy zastanawiam się, jakim podkładem się pomalować, kiedy mam jakieś ważne wyjście, no to ten mam gdzieś w zanadrzu i sprawdza mi się on znakomicie. Muszę Wam jeszcze powiedzieć o tym odcieniu, który moim zdaniem jest naprawdę wybitnie dobry i odcień ten to jest zero sześć. Ja niestety narzekam ostatnio trochę na to, że w drogeriach spotykamy Dużo skrajnych odcieni, albo bardzo mocno żółte, albo ma-, bardzo mocno różowe. Ja lubię, kiedy podkłady są neutralne i mają tylko takie, wiecie, delikatne tony. Rzadko kiedy w mojej pracy sprawdzają mi się podkłady, które są takie mocno skrajne. A ten jest tak pięknym odcieniem. To jest taki piaskowy beż w neutralnym odcieniu. Wygląda on naprawdę znakomicie na twarzy. Wszystko oczywiście zależy od odcienia Waszej skóry, natomiast muszę Wam powiedzieć, że ja już tylu osobom poleciłam ten podkład i o ile zdaję sobie w pełni sprawę z tego, że dobór kolorystyczny to równie indywidualna kwestia, ale mnóstwo osób napisało mi, że właśnie ta szóstka jest naprawdę strzałem w dziesiątkę, więc myślę, że to po prostu jest bardzo udany kolor, który pasuje naprawdę wielu osobom. Przejdziemy teraz do podkładu, który wydaje mi się, że w tej chwili ma premierę na moim kanale. Mówię wydaje mi się, ponieważ nagrywam tyle tych filmów, że po prostu czasem już mam amnezję, czy ja już o tym mówiłam, czy nie. Wiem na pewno, że przetestowałam i mowa o podkładzie Max Factor Facefinity All Day Flawless Flexi Hold. I to jest, słuchajcie, podkład, który na pewno pokażę Wam jeszcze w akcji, ponieważ jest to podkład, który naprawdę mnie ostatnio zachwycił. Jeżeli szukacie podkładu, który jest taki bardzo cieniuteńki i niewyczuwalny na skórze, to myślę, że to może być właśnie odpowiedź na Wasze poszukiwania. To jest podkład typu trzy w jednym, czyli ma on zawierać w sobie bazę, korektor i podkład. I o ile zazwyczaj sceptycznie podchodzę do takich zapewnień, o tyle w przypadku tego podkładu zdecydowanie się zgadzam, ponieważ on ma właśnie taką jakby plastyczną formułę, która pięknie układa się na Waszej twarzy i rzeczywiście baza nie jest tutaj konieczna. Mam wrażenie, nakładając ten podkład, jakbym po prostu była bezpośrednio po jakimś takim fajnym zabiegu przygotowującym skórę do nakładania makijażu. Rzeczywiście on się zachowuje cudownie zarówno w trakcie nakładania, jak również w ciągu dnia. Ale to, co jeszcze warto podkreślić, to jest fakt, że rzeczywiście przy tej lekkiej konsystencji podkład ten ma naprawdę dobre krycie. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy potrzebowalibyście korektora, kiedy macie jakieś niedoskonałości na twarzy, to myślę, że nie, dlatego że tutaj mamy zapewnione naprawdę dobre krycie, które można budować właśnie przez tą plastyczną konsystencję. No powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem w szoku, że ten podkład tak pięknie się zachowuje, ponieważ żeby uzyskać mocne krycie, często niestety musimy mierzyć się z tym, że te warstwy są naprawdę wyczuwalne na twarzy. Oczywiście, że żaden z podkładów, o których dzisiaj mówię, takich warstw wyczuwalnych Wam nie daje. Natomiast w przypadku tego podkładu zauważam rzeczywiście naprawdę rzucającą się w oczy lekkość i myślę, że to naprawdę warto podkreślić. I to jest podkład, który naprawdę się też wspaniale fotografuje, więc jeżeli potrzebujecie czegoś na wielkie wyjścia, na jakieś uroczystości rodzinne, a o to też często mnie pytacie, to myślę, że warto zastanowić się nad tym podkładem Max Factora. Żeby nie było, że mówimy dzisiaj tylko i wyłącznie o podkładach o mocnym kryciu, to przygotowałam dla Was również nawilżająco odżywczą propozycję. I propozycja ta pochodzi od marki Bell Hypoallergenic i mowa o podkładzie Nude and Moist Makeup. I to jest, słuchajcie, podkład, który no już Parę miesięcy temu zrobił niezłe zamieszanie na mediach społecznościowych, ponieważ jest to podkład z ekstraktem konopnym. A właśnie ekstrakty te ma, mają właściwości silnie odżywcze i regenerujące. Ja szczególnie podkłady te polecam skórom naczynkowym i wrażliwym, takim, na których większość podkładów wywołuje reakcje alergiczne. I nie tylko dzięki hypoalergicznym właściwościom tego podkładu możecie tego kosmetyku właśnie używać, ale również właśnie dzięki temu ekstraktowi z konopi. To jest podkład o takiej kremowej konsystencji, dosyć gęstej, która po nałożeniu na twarzy staje się taka bardzo przyjemna, bardzo komfortowa. Podkład ten nawet porównałabym do uczucia, kiedy zaaplikujecie właśnie jakiś taki fajny krem nawilżający na Waszą twarz. Jest to podkład, który mimo tego, że jest podkładem nawilżającym, trzyma się naprawdę super, a dobrze wiemy, że podkłady nawilżające mogą niestety mieć ten efekt uboczny niewystarczająco dobrego utrzymywania się, a tutaj utrzymywanie się jest naprawdę super. Podkład ten daje takie lekko świetliste wykończenie, więc jeżeli jesteście fankami takiego właśnie wykończenia, to myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo Wam się spodoba. I myślę, że warto jeszcze powiedzieć, że ja ten podkład polecałabym również osobom, które wróciły na przykład z wakacji, a wiele osób teraz podróżuje i skóra jest taka, wiecie, podrażniona, mocno opalona i potrzebuje dodatkowej regeneracji. No ten podkład będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę. Tym optymistycznym akcentem stwierdzam, że to już wszystko na dziś i naprawdę mam nadzieję i przekonanie, że spośród tych propozycji każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ podkłady te przetestowałam nie tylko na sobie, ale na wielu różnych typach skór i uwierzcie mi, że niezależnie od tego, kogo bym malowała, to wśród tych podkładów na pewno znalazłabym perełkę idealną. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jakie są Wasze zdania na temat tych podkładów. Być może już stosowaliście, używaliście, jestem naprawdę niezwykle ciekawa. Sporo nowości do testów jeszcze przede mną, ale te są naprawdę w pełni porządnie przetestowane przeze mnie i wierzę, że uda Wam się dzięki temu znaleźć swój ideał. Jeżeli Wy macie jakieś tanie podkłady z drogerii, które uważacie, że powinnam przetestować, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. I jeszcze tak puentując ten odcinek, to muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem w szoku, że mogę robić takie odcinki, w których stwierdzam, że drogeryjne podkłady są nie tylko równie dobre jak te drogie, ale w wielu wypadkach nawet lepsze, więc naprawdę się cieszę, ponieważ jeszcze lata temu, jak ja zaczynałam swoją karierę makijażową, to w ogóle mogłam zapomnieć o czymś takim. Trzeba było kupować naprawdę bardzo drogie podkłady, żeby one dobrze wyglądały na twarzy i żeby się trzymały. A dzisiaj mamy już taki fajny czas, w którym nie musimy wydawać mnóstwa pieniędzy na to, żeby wyglądać super, więc naprawdę bardzo się cieszę i duży ukłon w stronę tych podkładów. Dzięki kochani, że byliście ze mną. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, pamiętajcie o kciukach w górę, o komentarzach, o subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem.